Pamiętam, jak szukałam miejsca, gdzie mogłabym kupić prawdziwie zdrowe jedzenie i wtedy jeszcze wierzyłam różnym reklamowym napisom na produktach, które reklamowały się jako organiczne, ekologiczne, zdrowe. Pamiętam, jak kiedyś w znanej sieci sklepów ze zdrową żywnością znalazłam bulion wegański, na którym dużymi literami było napisane: nie zawiera glutaminianu sodu, nie zawiera konserwantów itd. Ale kiedy wczytałam się w skład, to na pierwszym miejscu wśród składników znajdował się hydrolizat białkowy, który jest pochodną glutaminianu sodu i po prostu inaczej się nazywa. Więc kiedy odkryłam, że ekologiczne, tak zwane zdrowe owsiane ciasteczka mogą mieć w składzie syrop glukozowo-fruktozowy, emulgatory, stabilizatory i inne bardzo niezdrowe rzeczy, byleby tylko pochodziły z plantacji ekologicznych, postanowiłam założyć własne miejsce ze zdrową żywnością, takie, co do których nie miałabym absolutnie żadnych wątpliwości, że to jest w 100% zdrowe. I dlatego właśnie założyłam Zdrową Sowę. Zdrowa Sowa to jest takie miejsce istniejące tylko w internecie, ale takie miejsce, gdzie absolutnie wszystko, co tam znajdziecie, herbatę, kawę, czekoladę, ryż, przyprawy, różne mieszanki, orzechy, owoce suszone i wiele innych rzeczy oraz książki, biżuterię miedzianą i dzbanki gliniane, ale produkty żywnościowe oraz suplementy, które też mamy, są absolutnie stuprocentowo pewne. Osobiście sprawdziłam wszystkie badania, kiedy mieliśmy wątpliwości, wysyłaliśmy produkty żywnościowe do dodatkowych laboratoriów, żeby przebadać je pod kątem zawartości pestycydów, metali ciężkich i innych możliwych zanieczyszczeń. Więc chciałabym serdecznie zaprosić Was do Zdrowej Sowy. Zobaczcie, jakie cuda udało nam się znaleźć oraz stworzyć, dlatego że suplementy, które mamy, czyli takie substancje pochodzące wyłącznie z najwyższej jakości naturalnych składników, które pomagają w prawidłowym funkcjonowaniu organizmu. Mamy fantastyczną witaminę C zrobioną wyłącznie z proszków owocowych. Mamy fantastyczną wegańską witaminę D. Mamy absolutnie chyba najczystszy w Polsce olej z alg o bardzo wysokiej zawartości kwasów tłuszczowych omega-3, tych najzdrowszych, których wszystkim nam potrzeba.
Mamy różne gotowe preparaty na wzmocnienie odporności, na obniżenie cukru, na stawy i kości, na włosy i paznokcie, na skórę, na wzmocnienie metabolizmu, na oczyszczenie organizmu, na uspokojenie, na pobudzenie, między innymi z guaraną. I tak jak powiedziałam, są stuprocentowo czyste, zrobione wyłącznie z najwyższej jakości, całkowicie naturalnych składników. Jestem bardzo dumna z tego, że udało nam się w Zdrowej Sowie zgromadzić tak dużo wyjątkowych i naprawdę zdrowych, czystych produktów. Serdecznie zapraszam. Naprawdę mamy najlepszą czekoladę na świecie. Spróbujcie szczególnie figowo-migdałowej, która jest moją ulubioną, albo 90% czekolady z kruszonymi ziarnami kakaowca. Spróbujcie naszej pysznej, zielonej herbaty sprowadzanej z Japonii. Mamy też czerwoną herbatę. Mamy pyszną kawę Semorrado. To jest kawa pochodząca z Brazylii, która ma w sobie naturalny czekoladowy aromat. Mamy czarny ryż, czerwony ryż i brązowy ryż. Mamy cynamon, oczywiście ten najlepszy cynamon cejloński, zarówno w laskach, jak i mielony. Mamy wiele innych przypraw, zioła prowansalskie, oregano, pieprz, sól himalajską. Ostatnio pojawiła się cała seria przypraw w specjalnych młynkach, żeby można było małą ilość na bieżąco zmielić i dodać do potrawy, żeby przyprawy były zawsze świeże. A oprócz tego mamy też książki i to książki, które są dostępne wyłącznie w Zdrowej Sowie, między innymi najnowsza książka, czyli Wiosna Nowej Nadziei, ale też Skarby Medycyny Naturalnej i książka składająca się wyłącznie z żółtych kartek. <laughs> Mamy książkę dla osób, które chciałyby spróbować jeść zdrowo i przejść na zdrowy styl życia. Wegańskie przepisy dla początkujących, gdzie są nie tylko przepisy, jest też bardzo dużo różnych informacji z badaniami naukowymi dotyczących zdrowego sposobu odżywiania się. Mamy piękną miedzianą biżuterię, mamy piękne i zdrowe dzbanki oraz kubki miedziane, mamy dzbanki gliniane i wiele innych pięknych rzeczy. Serdecznie zapraszam Was do Zdrowej Sowy.